Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Pogoń Szczecin zmierzy się z Koroną Kielce.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Bomba w górę, gramy! Jeśli robić wślizgi, to tak, czysto i skutecznie. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Jest komu podać. Dobra teraz interwencja. Uwaga, teraz może być niebezpiecznie. Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki.
Piłka przejęta, zrobiło się niebezpiecznie. Dobra interwencja bramkarza. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Dobrze to teraz zatrzymał ciałem. Ma rywala na karku. Błąd, strata piłki. Pogoń atakuje. Co teraz wymyślą? I strzał na bramkę. Łatwo to broni teraz. Korona traci piłkę. Ma piłkę przy nodze. Bramka coraz bliżej. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Przeciwnik nie odpuszcza. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą. Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę. Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. Sędzia wskazuje po tym zagraniu na punkt oddalony od bramki o jedenaście metrów. Będzie więc szansa na objęcie prowadzenia. To chyba moment zwrotny spotkania. Wynik jeszcze na równi, ale karny i czerwona kartka to dużo.
Chcieli uniknąć błędów, ale nie wyszło. Teraz przyjdzie im za to zapłacić.
To może nam otworzyć wynik. Dobrze, bramkarz wyczuł wykonawcę, broni.
Daleko dogrywa w pole karne. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Dobra interwencja bramkarza. Wyciągnął to ładnie. Głęboka ta centra z narożnika. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie. Sędzia stosuje korzyść i teraz Pogoń Szczecin przed dużą szansą. A jednak gwizdek. Akcja zatrzymana z opóźnieniem. Zaczną grę od rzutu wolnego. Piłkę przechwytują rywale. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję. Warto się czasem postarać, przycisnąć przeciwnika i w nagrodę zdobyć piłkę. Aj, no nie wyglądało to za dobrze. Sędzia może tutaj sięgnąć od razu po czerwoną kartkę. Czerwona kartka w górze. Sędzia wydała wyrok.
Przy wyrównanym wyniku to dla drużyny naprawdę duże osłabienie.
Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Skutecznie teraz odbiera, przejmują posiadanie piłki.
Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Próbuje teraz uderzać na bramkę. Aj, no i jednak ten strzał był niecelny, ponad poprzeczką. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Damian Dąbrowski. Grosicki. Twarde wejście, ale skuteczne. Ma wsparcie, by to rozegrać. Dobra presja teraz, mają piłkę. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Świetna interwencja wyszła z tego wślizgu, do tego odebrana piłka. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Jaka będzie decyzja? Czy sędzia uzna, że stał przed stuprocentową szansą? Sędzia nie waha się ani przez chwilę. Musi pokazać czerwoną kartkę. Przepisy wyraźnie zabraniają takich interwencji.
W tej sytuacji nie ma się nad czym namyślać. Takie wejście musi skutkować wyrzuceniem z boiska. Słuszna reakcja.
No cóż, chyba sam się nie spodziewał, że tak łatwo będzie mu bronić ten strzał. Strata piłki, szkoda.
Proszę bardzo, w ten sposób odzyskują piłkę. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Nie ma bramki! Przegrany pojedynek. To była wymarzona okazja, by zmienić wynik. Zabrakło precyzji. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.
Nie było wielkich emocji przez większość meczu, ale teraz mogą nam to wynagrodzić. Przyjrzyjmy się na powtórce, co tutaj zrobili po tym wznowieniu z narożnika boiska. A bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Jest komu podać. I mamy stratę. Pogoń w natarciu. Wciąż jeszcze wierzą w bramkę dającą remis, ale czasu jest coraz mniej. Naciskają go, bardzo niebezpieczna sytuacja. I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
Widzimy raz jeszcze tę sytuację. Świetnie udało się tam wcisnąć ją przy słupku, ale też można mieć zastrzeżenia do interwencji na bramce, bo nie był to strzał nie do obrony. Ktoś tu chyba przysnął.
Po tym golu jest jeden jeden. Teraz, czy dobrze to wykończy? To był chyba strzał z zamkniętymi oczami, bo ciężko to inaczej wytłumaczyć.
Było zdecydowanie daleko od bramki, a także daleko od jakości, jakiej oczekujemy na tym poziomie grania w piłkę.
Cisną tam mocno. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Strata Korony Kielce. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Sędzia spojrzała na zegarek i kończy drugą połowę przy wyniku remisowym. Piłka przejęta, zrobiło